Sojuz właśnie w tej chwili wystartowała i pokonała pierwszą przeszkodę. Proszę Państwa, jeśli ktoś z Państwa znajdzie podkowę, taką niezardzewiałą, taką świeżo urwaną. Małgorzata Cybulska na przeszkodzie numer osiem. Dziewiątka bez problemu. Duży koń, obszerny, obszerny galop. Pewny wjazd do wody i również bez problemu zaliczona kłoda. To również daleki odskok, ale dobry, bez, bez potknięcia, bez dotykania do przeszkody. Przejście na bankiecie, przejście na górce, przejście do kłusa na chwilę. I ostatnia przeszkoda przed panią Małgorzatą Cybulską. Pani Małgorzata Cybulska zajmuje dziewiąte miejsce.